Dzień dobry. Dzisiaj taki filmik z typu encyklopedia właśnie polskich motorowerów. Aczkolwiek nie będzie o motorowerach, będzie o gaźnikach. Mam nadzieję, że powoli będą się też filmiki pojawiały o motorowerach. Słuchajcie, gaźnik GM 12F i F1. Z reguły to wszyscy znają F1, ale były jeszcze, był protoplasta. Protoplasta, czym odróżnić protoplastę? One pojawiały się, może najpierw od tego, gdzie one się pojawiały. Pojawiały się te gaźniki w silnikach takich pierwszych, które właśnie były dostosowane do tych gaźników, czyli S38ZB4 albo B4. Także czym one się charakteryzowały? Po pierwsze, tutaj mamy gaźnik taki 12F1. One mają takie wycięcie tutaj, które ułatwia zdejmowanie. Te pierwsze tego nie miały, niestety. No to prawdopodobnie ktoś w pewnym momencie właśnie stwierdził, że to utrudnia zdejmowanie. Co jeszcze ciekawego? Drugą ciekawą rzeczą jest strona tutaj od różnych tutaj dysz. Już nie będziemy wchodzić w szczegóły, jak gdyby, ale widzicie na pewno tak. Pierwsza miała tą dyszę, to ustawienie wysokości tutaj jakby poziomo. Ta ma pod kątem. Może tak będzie lepiej widać. Ona tak bliżej je postawię. Widzicie, ta jest pod kątem, a tu jest poziomo. To jest taka różnica. Niestety nie pokażę Wam, bo różnił się także przepustnica, ale niestety nie mam. W tym gaźniku nie mam tej przepustnicy, ona jest inna. Podejrzewam, że kiedyś mi się ją uda przejrzeć, może gdzieś w jakichś pargałach jeszcze mam, ale ciut inaczej jest wycięta, także jak macie taki gaźnik, no to ta przepustnica musi się różnić od takiego standardowego. Poza tym nic tu takiego wielkiego nie ma. No oczywiście pierwsze gaźniki wszystkie miały taki sposób, w taki sposób filtr powietrza, oczywiście mokry. Tutaj na początku nawet F1, zdarzało się w F1, że była właśnie tutaj taka ta rozetka, element składowe.
Gaźnik poza tym niczym się innym nie różni. Ale przejdźmy jeszcze do innych gaźników, jakie mogą się pojawić poza GM12F czy 12F1. Może pojawić się gaźnik GM08. Mam nadzieję, że widać. Niczym to się nie różni od zwykłego gaźnika, jak widać. Poza tym, że wyraźnie jest mniejsza gardziel. Ona ma 8 mm. Do czego to było? Było to prawdopodobnie do motorowerów czy do silników, które szły na eksport. Część motorowerów, która szła na eksport, to były motorowery, które miały mieć mniejszą prędkość przelotową, na przykład 20-25. No, trzeba było to na pewno na gaźniku zmniejszyć, ewentualnie na cylindrze. Najprościej po prostu zrobić mniejszy dolot. Czy to u nas było stosowane? Nie mam zielonego pojęcia. Być może w jakichś urządzeniach, czy tych urządzeniach typu jakieś wkrętarki, jakieś pompy, ale wydaje mi się, że nie, bo to nie wiem, czy powodowało wtedy też i trochę mniej mocy. W każdym razie takie gaźniki są. One tak naprawdę na co dzień się nikomu nie przydadzą. Jedyna różnica, jak już wcześniej wspomniałem, to jest gardziel, oś ósemka. Tutaj już w sumie pokazywaliśmy, to jest GM12. Tu jest F1, ładnie wybite. No taki standardowy, nie ma w sumie o czym tu mówić. Jeszcze gaźnik, który może się pojawić. Tak samo, standardowo na pierwszy rzut oka wygląda. Tutaj może być tak, mogą być trochę nowsze, ale to jest GM13F. Tutaj pewnie będzie to słabo widać, ale jest minimalnie większa gardziel i to teoretycznie gaźnik służył do silników 0,19. One tam miały trochę zwiększoną moc. Te trzy biegi Ale no jak wiecie, to taki troszeczkę silnik lekko nieudany. No i taki ostatni rodzynek z taką dziwną gardzielą. Tak naprawdę to jest ta gardziel, która została tu jakby wycięta. Przecięta, ładnie wyszlifowana na kwadrat, to jest duża gardziel, to jest GM16F. Jakby ktoś nie wierzył, GM16F. Do czego to miało służyć? Tak, poza tym to nie ma jakichś większych też różnic. To są tylko kwestia, jak wyglądał czasem dysza, jakieś szczegóły. Tu akurat jest z takim filtrem. Słuchajcie, do czego to miało służyć? Ciężko powiedzieć, ale wiemy, że wyszły też za granicę silniki nawet 2.2, więc mogły być do tego tematu. Druga sprawa, mogły być też w Polsce gdzieś stosowane do jakiegoś tuningu, do jakiegoś sportu, więc było zapotrzebowanie na rynku. No je się dało kupić normalnie na rynku, czasem się trafiają w opakowaniach. Trzecia sprawa, prawdopodobnie też były wkładane do pierwszych silników 0,27, a ewentualnie do kosiarek miało to służyć. Były kosiarki 70, co prawda no już są końcówka lat 80., ale no być może miało to mieć takie zastosowanie. Tam najczęściej w kosiarkach jest gaźnik 14MC, czyli zupełnie inny, taki, który później został zastosowany między innymi w silnikach 0,27 w Harcie. No ale możliwe, że tak było. Z tego co wiem, może mnie poprawicie, może macie inne doświadczenia, to czasem zalewa się silnik. Zwykły silnik, jeśli dostanie tą szesnastkę, to się zalewa. Tu jeszcze taką ciekawostkę Wam pokażę, bo nie chcę mocno przedłużać tego tematu, bo nie ma za bardzo może o czym mówić. To mam tutaj taki gaźnik, który nie jest złożony, wykonany w fabryce samochodów małolitrażowych w SM. Ale zwróćcie uwagę na jeden temat. On nie ma żadnych gwintów. Także to jest taka surówka. Swego czasu tego się pojawiło sporo tutaj na rynku, na Allegro. Ja to tylko mam, ja to dostałem w ramach takiej pewnej ciekawostki. Tutaj też nie ma gwintu. Praktycznie to jest taka surówka, która jest niewykończona.
No, chciałem, żebyście zobaczyli. No, FSM to jest taka już końcówka produkcji. Wcześniej to prawdopodobnie w Łodzi produkowano. Tak samo jak silniki z dezametu, odlewy karterów też były FSM. Szczególnie na przykład 0,25, silniki 0,03. Także to najczęściej się tak trafia. Taka ciekawostka. Chyba tak, rzuciłem Wam tylko taką zajawkę, że powinien gaźnik GM 12 od 0 do 16. Samych dwunastek jest dwa rodzaje. Ósemka, szesnastka, trzynastka. Także jeszcze raz takie spojrzenie na wszystko. No i do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.